Muszę ci coś powiedzieć. Kirgo nie żyje.
Co? Jak? Dlaczego?
A to chyba sprawka cieniostwora.
Przecież widziałem go dziś rano. Kurwa. Kurwa mać. Nie mogę teraz opuścić posterunku, ale poszukam go jutro z samego rana. Przekonamy się, kto to zrobił. W każdym razie dzięki za informację.
Spieprzaj.
Hej, ty!
O co chodzi?
Miał miejsce wypadek. Kirgo nie żyje.
Co?
Trenowaliśmy walkę i źle się to skończyło. Uznałem, że powinienem ci powiedzieć.
Dobrze rozumiem? Zabiłeś jednego z naszych ludzi i wróciłeś, żeby mi o tym powiedzieć?
Na to wychodzi.
Jesteś albo wyjątkowo uczciwy, albo wyjątkowo głupi. Szlag, ten dzień robi się coraz paskudniejszy. Wynoś się z placu wymian i nie rzucaj w oczy. I gdy nasi ludzie oczyszczą drogę, zapomnij o wszystkim, co mówiłem o przeprawie do starego obozu. Odpadasz.
Nie zabijesz mnie?
A chcesz, żebym to zrobił?
Nie.
To nie zadawaj głupich pytań.
Nie jesteś pod wrażeniem?
Czy jest... Nie jestem pewien, czy próbujesz być zabawny, ale moja cierpliwość ma granice. W porządku?
W porządku, dziękuję.
Nie mów tak. To był wypadek i nie pójdziesz przez niego do piachu. Idź już stąd i pod żadnym pozorem nie mów nic o Remu.
To ja już pójdę.
Pewnie.